Że miał spinę do ciebie, ale mówił do mnie.
No, było coś takiego, to była top beka.
W Bejrucie to było.
Na Bierucie, nie wiesz, o czym mówimy. Jezu, żniwiarz, jesteś ze mną?
Tak.
Patrz, walimy.
Ale oni walą lepiej.
O, tak, żniwiarz zginął.
Nie wiesz, co ci się stało? Masz mutację, żniwiarz?
Mutacje moszny, kurwa. O Jezu!
O kurwa.
Czemu żniwiarz ma mutację moszny?
Z lewej strzelają tu z dołu. 3, 2, 5. 325, dym w kampanie.
Potwierdzam. 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Biegają.
Marker. Ale to nie są ci, którzy w nas strzelają.
Cały squad. Cały squad. LW, LW.
Potwierdzam.
Trójka, czwórka, ziomeczki, musicie wejść do kapa, żeby bronić ten
Dobra, ja bym procedurował na dół, co?
O, z lewej. 50 jakaś.
Podnieście tego gnoja i idziemy.
On tak zajebiście leży, że kurwa.
Dymy, słyszałeś kiedyś o nich? Kurwa, na szczęście to nie w nas. Z prawej jest dobre zejście, z prawej jest dobre zejście.
Słyszałeś kiedyś o grenadierzu?
Minaret. Zabity.
Bo już jakiś typ się podnosi. Po lewej od razu tutaj uważaj.
Potwierdzam.
Thank you. You?
Daję zaporowy. To jest polski serwer, nie mów po angielsku.
Za tymi budynkami na 300. Czemu nie?
No bo tu wszyscy są Polacy.
I ja siebie łączę. Dożyję i...
Przed mix, kurwa! Lewa! Chuju!
Już, bo są w kampanii.
O kurwa. Ilu?
Jezus Maria, ilu ich tam jest?
Plecy, plecy, przynajmniej typ.
Wychodzi, wychodzi.
To ja byłem. Jezu, wyszedł! Czemu wy jesteście tacy krytyczni, kurwa, do...
Przeładowuję. Tutaj trzeba pierdolnąć granat na ten mur przed nami.
Jaki patos, ja pierdolę, kurwa.
Kurwa, normalny żołnierz, właśnie jest fajny klimat, jest, kurwa, tak można się wczuć.
Na west, na west.
Żołnierze, macie, kurwa, wejść do kompan.
W trzech trupach jest.
Wrogi biegną, kurwa, z Westa.
Nie, kurwa, ja pierdolę.
Piotr, po twojej lewej.
Kurwa! Full autozemki, nie dziękuję, nie dziękuję. Michał? Żniwiarz, przed tobą będą wragi na sand za tym murkiem. Jak macie granatę, to przypierdolcie, kurwa.
Nie żyją, nie żyją, nie żyją.
Michał? Szybko, bandaż, nie mam bandaż.
Ja też nie mam bandaż zaraz też.
Leczę typa. Do
Mnie leczysz.
Michał, zostaw niebieski.
mnie. Ale wcześniej leczyłem typa, a typ do mnie.
I need medic!
Dzięki, szefie.
Ej, dobre.
Thanks, Chief.
Lubię.
Panie kierowniku.
Jak z piara.
Panie kierowniku.
Please medic on me.
Polski serwer, mów po polsku, kurwa.
No. Po lewej, po lewej, po lewej za murkiem.
Leży.
Plecy, plecy. Mam go, mam go, mam go.
Drugi, drugi. Zabity, zabity.
Mam go.
Nie ty go masz, koleżko.
A to się okaże później.
<laughs> Jak się okaże.
Kolej trzeci, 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 trzeci.
Proceduruję. Widzę. Zabity. Ale walenie, kurwa.
Muszę się uleczyć.
Dobra, podnieś trupów. Kolejny!
Ten typ tutaj!
Mam go. Jezu, w oknie! W oknie, Michał! Tutaj! U mnie! Michale!
Dobra. Okej. Której?
No, musi być za płotem. Pewnie będzie próbował wejść.
Nie widać drzwi na przestrzał tu przez okno.
Widzę. Kolejni.
Czekaj, żołnierza trzeba żniwiarza.
<laughs> Żniwiarza. Można Mińska podnieść, tylko szkoda strzępić patrzy.
Osłaniaj tu. Mińsk, czekajcie, tak. Pierw żniwiarz, pierw żniwiarz, pierw żniwiarz, bo jest bliżej, potem Mińsk. Chodź, osłaniaj mnie tu.
A które mam wyjście w takim razie osłaniać, Michał?
Nie wiem, tu jest taki korytarz śmieszny.
Bo tu jest, kurwa, mamy trzy wejścia w tej chwili.
Ale tu, gdzie leży Mińsk, jest korytarz, wyjdź z kampanu.
Kolejni idą za waszym płotem. O kurwa.
Ty, no, no wiem, osłaniaj na zewnątrz, na korytarzu martwy.
O Boże.
Kurwa.
Oni leżą na zewnątrz kampanu.
Nie zrozumieliśmy się. Fatalne nieporozumienie, bym powiedział.
No, tragicznie.
Macie jakiegoś bliskiego respa?
Tak.
Ej, czy krowa ma duży rozrzut w tej grze?
Krowa?
Kurwa, nie dorwiecie mnie, skurwysyny.
To.
Co to jest krowa?
No.
No.
M249.
Sowa.
Linia.
Krowa.
Suki. Coś się dzieje pod hubem?
Tak, hub jest rzeźnia. Zabiłem typa z pistoletu.
Guys, we need help on hub.
Ej, mam jeszcze jakiś dostawczak?
Pomocy dużo, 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 dużo.
Ej, dobra, zrobimy coś, co może się okazać hardkorowe, ale może nam uratować ten foba. Dawajcie, szybko, migiem.
Ten jebany jakie sobie miejsce znalazł. Uj, ale mamy osłonę. Dawać, łopatuj to.
Wait, wait, wait.
Squad 4, we're on our way.
You cannot heal yourself with bandages. You can only stop bleeding. Medic need to heal you.
We're heading to the train station right now to give support.
So I was like, taking him to the train station, please can help me capture. Main train station, so there's no point in being wasting take you know, do it. It's gonna help anybody. Just get out of the
Ej, to jest
Don't mind.
jak mix misja w singlu, gdzie musisz <laughs> obraniać natarcia. Jakie to jest zajebiste.
Ej, co tu się odpierdala? Stary, przyjdź na dach.
Stary, to jest kurwa genialne.
Przyjdź na dach, przyjdź na dach, zobaczysz coś.
Ja siedzę na NSWT-ku, ja nigdzie nie idę.
Jezu. <laughs> Trotuar.
Wiem.
Ja pierdolę, co tu się odpierdala.
Jakbyś przywiózł kolejnego supplya, to by było jeszcze więcej do budowania. Nie ma ograniczeń generalnie na ilość elementów.
Nie, są ograniczenia na NSWT-ki i to tyle w sumie.
No tak, ale jakieś sandbagi. Można fortecę zbudować.
No ale nie mam już krowy dojnej. Bo tamta nie na chodzie jest.
<laughs> To jest piękne.
Ej, ile tych radiów można postawić?
Cholera, brakuje mi kątów.
Co mówisz?
Ile tych radiów można postawić? To co tam, no, to co dawaliśmy.
Fobów? Masz? Chyba co w promieniu 500 metrów nie może być drugiego.
O kurwa, nie mam kątów na prawą. Ja już tam nie mam kątów na NSWT-ku. Kurwa. I Zahira się kończy.
Dobra. Jestem przygotowany, żeby poświęcić swoje życie za dobro naszej miejscówki.
Michał, pomagicie, jestem ranny. Nie, nie przejdziesz już, już jest koniec.
Biegnę.
To jest koniec.
Nie przejdziesz, północ jest oblegana. Dziękuję.
Podchodzą, podchodzą, z góry schodzą.
Widzę, o skurwysyny. Dajcie mi moją bronę.
Da się jakoś tego SVTK przeładować?
On bierze Zahirę z tego, z Foba.
Pod tym, pod hubem strzały.
Idźcie bronić huba.
Pod hubem, pod hubem.
Ze żniwiarzem.
Ja już jestem na dworze.
Pod hubem, wrogowie.
Ała, kurwa, biegnij!
To jest zajebiste.